Film zaczyna się od rodziny przeprowadzającej się do nowego domu w małym miasteczku niedaleko Bostonu. Rodzina składa się z małżeństwa, Louisa i Rachel, ich córki Eli oraz syna Gage'a. Mają też kota o imieniu Church, który jest ulubieńcem Eli. Okazuje się, że wcześniej mieszkali w Chicago i przeniesieli się tutaj, gdy Louis przyjął pracę jako lokalny lekarz. Podczas odkrywania nowego miejsca, Eli bawi się na pobliskiej huśtawce i prawie ulega wypadkowi. Gdy rodzice biegną, by ją sprawdzić, Gage wbiega na środek drogi, gdzie nadjeżdża ciężarówka. Mały chłopiec prawie zostaje potrącony, ale starszy mężczyzna imieniem Judd przybywa na czas i ratuje go. Para serdecznie mu dziękuje, a mężczyzna przedstawia się jako ich nowy sąsiad. Ostrzega ich, aby byli ostrożni, ponieważ codziennie wiele ciężarówek przejeżdża tą drogą. Następnego ranka para zatrudnia lokalną kobietę imieniem Missy do pomocy w pracach domowych. Jest samotną kobietą bez dzieci i cierpi na raka żołądka. Później Judd zabiera rodzinę do pobliskiego miejsca, które okazuje się być cmentarzem dla zwierząt. Wyjaśnia, że tutaj dzieci z miasteczka pochowują swoje martwe zwierzęta, głównie psy i koty zabite przez ciężarówki na drodze. Pokazuje im również, gdzie jest pochowany jego stary pies, Spot. Rachel jest zaniepokojona tą informacją, ale Judd nalega, że trzeba uczyć dzieci o śmierci. Wieczorem Eli podchodzi do ojca i jest bardzo zaniepokojona możliwością śmierci Churcha. Louis uspokaja ją, mówiąc, że kot będzie żył długo i nic złego mu się nie stanie. To nieco uspokaja dziewczynkę, która czule przytula ojca. Następnego dnia Louis przychodzi do pracy, gdzie młody mężczyzna imieniem Pasców zostaje przywieziony na leczenie. Okazuje się, że został potrącony przez ciężarówkę i stracił dużo krwi. Już nie oddycha, a próby reanimacji nie przynoszą efektu, ale Louis robi wszystko, co w jego mocy, aby mu pomóc. Ostatecznie Pasców umiera, co bardzo martwi Louisa. Jednak chwilę później ożywa i zwraca się do Louisa po imieniu. Pasców mówi mu również, że przyjdzie do niego, zanim ponownie zamknie oczy. Tej samej nocy, gdy Louis jest w łóżku, duch Pascowa pojawia się i zaprasza go, aby za nim poszedł. Doktor jest przerażony, ale wierzy, że to tylko sen i zaczyna podążać za mężczyzną. Wkrótce docierają do cmentarza dla zwierząt, gdzie Pasców wyraża chęć pomocy Louisowi, ponieważ próbował uratować jego życie. Następnie wskazuje na tył cmentarza i mówi mu, żeby tam nie szedł. Zanim Louis zorientuje się, co się dzieje, Pasców nagle unosi się w powietrzu i znika. Scena przeskakuje do Louisa w łóżku następnego ranka. Uważa, że to był koszmar i czuje ulgę. Jednak kiedy podnosi pościel, jest przerażony, widząc, że jego stopy są pokryte błotem. Po pewnym czasie Rachel i dzieci przygotowują się do wyjazdu do Chicago, gdzie planują spędzić święto dziękczynienia z jej rodzicami. Zaprasza Louisa, aby do nich dołączył, ale ponieważ jej ojciec go nie lubi, odmawia i decyduje się zostać w domu. Wkrótce po ich wyjeździe Louis otrzymuje telefon od Juda, który informuje, że na jego trawniku leży martwy kot. Louis biegnie na miejsce i znajduje martwego Churcha, który prawdopodobnie został potrącony przez ciężarówkę.
Louis czuje smutek z powodu straty ukochanego kota, ale martwi się bardziej, jak to wyjaśnić córce. Następnie obaj mężczyźni ruszają, aby pochować Churcha. Jednak gdy docierają na cmentarz dla zwierząt, Judd mówi Louisowi, aby szedł dalej, ponieważ muszą iść dalej. To jest to samo miejsce, przed którym ostrzegał go pasców. Wspinają się na małą, skalistą górę i docierają do tajemniczego miejsca z kamieniami ułożonymi w geometryczny wzór. Judd wyjaśnia, że jest to miejsce pochówku rdzennych Indian i nakazuje mu tam pochować kota. Nie pomaga Louisowi, twierdząc, że każdy powinien pochować swoich zmarłych samodzielnie. Później, gdy wracają do domu, Judd nakazuje Louisowi, aby nikomu nie mówił, co się dzisiaj stało. Następnego dnia, podczas sprzątania garażu, Louis jest zaskoczony, widząc Churcha. Zaprasza kota, oferując mu jedzenie, ale zauważa, że kot strasznie śmierdzi. Próbując go pogłaskać, kot reaguje agresywnie i drapie go po policzkach, po czym ucieka. Zdezorientowany, Louis idzie spotkać się z Judem i opowiada mu, co się stało. Sugeruje, że kot mógł być żywy, gdy został pochowany, ale Judd nie sądzi, żeby tak było. Starszy mężczyzna wyjaśnia, że kiedy był dzieckiem, pochował swojego psa, Spota, w tym samym miejscu na radę pewnego człowieka. Następnego dnia Spot wrócił, ale był bardzo agresywny i już nie taki sam jak przedtem. Judd smutno przyznaje, że musiał zabić swojego ukochanego psa i pochować go na cmentarzu dla zwierząt. Sugerował to Louisowi, ponieważ uważa, że Eli nie jest jeszcze gotowa, aby pożegnać się z ukochanym zwierzakiem. Louis jest zszokowany tą rewelacją i pyta, czy kiedykolwiek pochowali tam ludzi, ale Judd stanowczo zaprzecza. Wieczorem Louis bierze kąpiel, gdy Church wrzuca martwą mysz do wanny. To go bardzo rozzłościło, więc wyrzucił kota na zewnątrz. Następnego dnia jedzie na lotnisko odebrać swoją rodzinę. Eli podbiega do niego i natychmiast pyta, czy z Churchem wszystko w porządku. Wyjaśnia, że miała sen, w którym kot został potrącony przez samochód i pochowany na cmentarzu dla zwierząt. Louis zapewnia ją, że to tylko głupi sen i że kot ma się dobrze. Kiedy wracają do domu, Eli nie zauważa niczego niezwykłego w zachowaniu kota, poza jego nieprzyjemnym zapachem. Kilka dni później ich pomoc domowa, Missy, pisze notatkę, w której stwierdza, że nie może już dłużej znieść swojej choroby i postanawia zakończyć swoje cierpienie. Następnie idzie do piwnicy i odbiera sobie życie. Scena przeskakuje do jej pogrzebu, na którym obecni są Louis i jego dzieci, a także Judd. Gdy starszy mężczyzna pyta o Rachel, Eli odpowiada, że od śmierci Missy jej mama wymiotuje i leży w łóżku. Później w domu, Louis idzie pocieszyć swoją żonę, która wydaje się wstrząśnięta. Rachel otwiera się przed nim i opowiada o traumatycznym wydarzeniu z dzieciństwa. Wyjawia, że kiedy miała osiem lat, miała starszą siostrę o imieniu Zeldę, która miała chorobę kręgosłupa. Zelda była bardzo chora i w ostatnich dniach swojego życia zaczęła wyglądać potwornie. Wszyscy w rodzinie czekali na jej śmierć, aby uwolnić się od tego ciężaru. Rachel wyznaje, że pewnego dnia, gdy jej rodzice byli poza domem, Zelda miała atak i zmarła. Mówi, że czuje się winna, ponieważ śmiała się po śmierci siostry. Słysząc to, Louis ją pociesza i zapewnia, że to nie jej wina. Krytykuje jej rodziców za to, że zostawili ośmiolatkę samą z chorym i prawdopodobnie szalonym człowiekiem.
Film przeskakuje kilka miesięcy do przodu, a wszyscy pogodzili się ze śmiercią Missy. Obecnie rodzina zaprosiła Juda na posiłek w ogrodzie i dobrze się bawią. Tymczasem Gage bawi się latawcem w pobliżu, kiedy przypadkowo upuszcza szpulę, która zaczyna być niesiona przez wiatr. Mały chłopiec biegnie za latawcem i trafia na środek drogi. W tym samym czasie nadjeżdża ciężarówka, którą rodzice zauważają. Louis desperacko próbuje uratować syna, ale potyka się i upada. W rezultacie biedny chłopiec zostaje tragicznie potrącony i ginie. Następnie jesteśmy świadkami pogrzebu Gage'a, na którym wszyscy są zdruzgotani i płaczą. Ojciec Rachel, który nigdy nie zaakceptował jej decyzji o poślubieniu Louisa, zaczyna go krytykować. Oskarża Louisa o to, że był nieostrożny i pozwolił swojemu synowi umrzeć. Dochodzi do bójki w domu pogrzebowym, a nawet przewracają trumnę na podłogę. Zanim jednak wyrządzą więcej szkód, Rachel interweniuje i uspokaja ich. Tej samej nocy Judd ma złe przeczucie i idzie do Louisa. Wie, że zrozpaczony ojciec zamierza wskrzesić swojego syna, grzebiąc go na indyjskim cmentarzu. Judd przyznaje, że kłamał wcześniej i wyjawia, że ludzie byli tam wcześniej pochowani. Następnie zaczyna opowiadać historię Timmy'ego Buttermana, który zginął pod koniec drugiej wojny światowej. Jego zrozpaczony ojciec pochował go na indyjskim cmentarzu, a chłopiec wrócił następnego dnia, jak można było się spodziewać. Jednak Timmy nie był już tą samą osobą i przekształcił się w kanibalistycznego potwora. Zaczął atakować ludzi i siać terror w miasteczku. Pewnego dnia Judd i jego przyjaciele podpalili dom, w którym przebywał Timmy, ale ten powstrzymał swojego ojca i obaj zginęli w pożarze. Judd radzi Louisowi, że czasami śmierć jest lepsza i zachęca go do pogodzenia się z tą sytuacją. Następnego dnia Rachel i Ellie postanawiają wyjechać do Chicago, aby zostać z jej rodzicami. Rachel zaprasza Louisa, aby do nich dołączył, ale obiecuje, że przyjedzie za kilka dni. Później dziewczynka informuje matkę, że ma bardzo złe przeczucie. Opisuje, że miała zły sen o swoim ojcu, Judzie i kimś imieniem Pasców. Jednak Rachel nie wydaje się przywiązywać dużej uwagi do jej słów. Tego wieczoru Louis zbiera narzędzia i udaje się na cmentarz, gdzie pochowany jest jego syn. Wykopuje ciało Gage'a i tuli go ze łzami w oczach, przepraszając za to, że nie był w stanie go uratować. W tym momencie pojawia się duch Pascowa, ostrzegając go, aby nie szedł dalej, ponieważ ziemia jest przeklęta. Jednak Louis odpowiada, że jeśli Gage okaże się być jak Timmy, zabije go i nikt się o tym nie dowie. Tymczasem w Chicago Ellie budzi się z koszmaru i informuje matkę, że ktoś imieniem Pasców rozmawiał z nią. Wyjaśnia, że ostrzegł ją, że tata zamierza zrobić coś złego. Gdy Rachel pyta, czy Pasców jest potworem, Ellie mówi, że to dobry duch, który próbuje ich ostrzec. Słysząc to, Rachel zaczyna się martwić i dzwoni do Louisa, ale nikt nie odbiera w domu. Następnie dzwoni do Juda, aby zapytać, czy jej mąż jest z nim, ale ten odpowiada, że nie. To sprawia, że Rachel staje się niespokojna i decyduje się natychmiast wrócić do domu.
Tymczasem Louis wreszcie pochował swojego syna na indyjskiej ziemi. Następnie wraca do domu, idzie prosto do łóżka i zasypia. Niedługo potem mały Gage wraca do domu i wchodzi do pokoju ojca, skąd kradnie skalpel z jego teczki. W międzyczasie Judd zauważa, że światła w domu Louisa są włączone i wierzy, że ten wrócił. Decyduje się z nim porozmawiać, ale zauważa małe ślady prowadzące do jego własnego domu. Judd wchodzi do środka i słyszy głos Gage'a, który zaprasza go do zabawy w chowanego. Starszy mężczyzna szybko orientuje się, co się dzieje, więc chwyta nóż i wzywa chłopca, żeby do niego przyszedł. Wkrótce słyszy śmiech spod łóżka i schyla się, żeby złapać Gage'a. W tym momencie Church pojawia się znikąd i odwraca jego uwagę. Gage wykorzystuje sytuację i szybko tnie nogę Juda. Następnie rozdziera usta biednego człowieka skalpelem, zanim gryzie go w gardło i zabija. W następnej scenie Rachel przybywa do miasteczka i kieruje się bezpośrednio do domu Juda. Woła jego imię przy drzwiach wejściowych, ale nikt nie odpowiada. Rachel wchodzi do środka i ma krótką wizję swojej zmarłej siostry Zeldy, która grozi, że skręci jej kręgosłup. Chwilę później wizja znika, a pojawia się Gage, twierdząc, że ma dla niej coś. Pokazuje jej skalpel, ale Rachel staje się bardzo emocjonalna, widząc swojego syna. Czule go przytula, ale chłopiec dźga ją i zabija. Następnego ranka Louis budzi się i zauważa małe ślady w domu. Jest przepełniony radością, myśląc, że jego syn w końcu wrócił. Niedługo potem odbiera telefon od swojego teścia, który pyta, czy Rachel dotarła bezpiecznie. Louis nerwowo zapewnia, że wszystko jest w porządku i odkłada słuchawkę, ale telefon dzwoni ponownie. Tym razem dzwoni Gage, zapraszając go do domu Juda, aby zagrać w chowanego. Chłopiec stwierdza, że najpierw bawił się z Judem, potem z mamą, a teraz nadeszła kolej na jego tatę. Słysząc to, Louis zdaje sobie sprawę, że jego syn skrzywdził tamtych dwoje, więc postanawia działać. Przygotowuje kilka zastrzyków z morfiną i udaje się do sąsiedniego domu. Najpierw zwabia Churcha surowym stekiem, po czym wstrzykuje mu truciznę. Następnie idzie do domu Juda i zaczyna szukać syna. Louis wkrótce odkrywa zwłoki starszego mężczyzny pod łóżkiem, co go przeraża. Kiedy wychodzi z pokoju, ciało Rachel nagle spada na niego, wisząc na szyi. Zanim Louis zdąży to przetrawić, Gage pojawia się z demonicznym śmiechem. Dochodzi do brutalnej walki, w której Gage wielokrotnie gryzie ojca i rani go skalpelem. W końcu Louis pokonuje chłopca i wstrzykuje mu morfinę. Po tym wszystkim podpala dom Juda i zostawia go w płomieniach. Kiedy wynosi ciało Rachel na zewnątrz, Pasców ponownie się pojawia i ostrzega go, aby nie pogarszał sprawy. Jednak głupi Louis upiera się, że z Gage'em czekał zbyt długo i że tym razem wszystko się uda, ponieważ Rachel niedawno zmarła. Następnie zabiera ją na indyjską ziemię i ją grzebie. W ostatniej scenie Louis wraca do domu i czeka na powrót żony. Rachel w końcu pojawia się w drzwiach kuchni o północy i nazywa go kochaniem. Jest cała we krwi i straciła jedno oko z powodu ugryzienia Gage'a. Louis jest zachwycony, widząc ją i zaczynają się całować. Jednak chwilę później Rachel chwyta nóż ze stołu i dźga go. Film kończy się przerażającym krzykiem Louisa.